Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Tivolt i to jest kolejny mój filmik z rodzaju mam tyle a tyle widzów, jest zajebiście. W tym przypadku jest to okrągła liczba, ponieważ, ponieważ właśnie stuknęło mi dwa tysiące widzów i mam parę rzeczy do przekazania. Po pierwsze, jestem wam niesamowicie, zajebiście, strasznie wdzięczny, że mnie oglądacie, że po prostu lubicie moje materiały, to mnie napędza i, i tyle. No dzięki, po prostu jesteście, jesteście niesamowici. I chciałbym z tej okazji coś zrobić dla was. Dlatego mm, wpadłem na ciekawy pomysł. Otóż, e, jak wiecie, nadal jest taki dość duży ruch, jeśli chodzi o gry, chociaż już na, naprawdę maleje. W tej chwili to co? Saints Row the Third, Skyrim oraz nadchodzący mm, Assassin's Creed Revelations. I deal jest taki. Kiedy skończę Assassin's Creed i Saints Row, zostanie mi Skyrim, którego gram oczywiście, bo gra jest strasznie długa. I no, sorry, trochę zajmie mi skończenie tego zagrajmy. Aczkolwiek e, mam zamiar nie tylko po skończeniu Assassina i Saints Row mam zamiar grać nie tylko w Skyrim, ale też w jedną inną grę, którą wy wybierzecie. Taki jest układ. E, otóż e, mam do was prośbę, piszcie w komentarzach do tego filmiku propozycje na zagrajmy, które powinienem zrealizować. E, daję wam jakiś czas, zobaczymy kiedy, kiedy uznam, że ilość komentów i propozycji jest odpowiednia. Wtedy powybieram najlepsze propozycje i zrobię ankietę, którą, na którą będziecie głosować przez kolejny na przykład tydzień. Dlatego też e, piszcie propozycje, co chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu. I cóż, dzięki wielkie i siemano wam wszystkim.